A po co mi ta matma?
No dobra, cztery sinusy czterech x razy kosinus sześciu x równa się dwa sinusy dziesięć x plus jeden. To jest mnożenie sinusa i kosinusa. Był wzór na to. I chyba tam, co tam się działo? Czy to nie zadziała? Moment. No jest dodawanie w jednym miejscu, tak? Sinus razy, a sinus razy kosinus. I tam jest w nawiasie jedna druga razy sinus alfa plus beta, czy się pojawi dziesięć x. No to jest dobry trop. Ja bym to tak zrobił. Chyba. Yy, tak, to mi chodzi o, chodzi mi o to sinus x, no może nie taki biały, sinus x razy sześć x. Czyli to będzie cztery razy. I teraz tak, tu mamy, jak to działa. Dawno z tego wzoru nie korzystałem, no ale jest w karcie wzorów. Jedna druga sinus. I tu jest alfa plus beta, czyli tu będzie cztery x plus sześć x plus, dobra, zrobimy tu kwadratowy, bo już mi się w oczach mieli. Plus sinus też alfa minus beta. No dobrze, czyli, czyli cztery x minus sześć x. Takie coś tu mamy. No dobra, to chyba tyle z karty wzorów, tak mi się wydaje póki co. I to przerzucamy na drugą stronę, czyli będzie tak, minus dwa sinusy dziesięć x yy, minus jeden równy zero. No dobra, tu się dwójka z czwórką skróci, tu będzie dwa, tu będzie jeden. I co tu dostaniemy? Dostaniemy tu tak, dwa sinusy dziesięć x dodać dwa sinusy minus dwa x minus dwa sinusy dziesięć x. No tak coś czułem, że to dobry pomysł. To ja już tą jedynkę jednak z powrotem wyrzucę, nie? No to pięknie. No to trzy punkty. No to rzeczywiście za trzy punkty to zadanie. Znaczy na pewno tu były inne sposoby na to. Na pewno były. Dobra, a to nie w przedziale, okej. Dzielimy to na dwa, czyli sinus minus dwa x jest równy jedna druga. I wyobrażamy sobie, że to jest po prostu nasza nowa zmienna, czyli zastanawiamy się, zastanawiamy się, kiedy sinus jest równy jedna druga. Dobra, żebym się nie machnął w takich głupot. Sinus jedna druga, minus jeden, jeden. Raz, dwa, trzy. Tu mamy pi drugich. Raz, dwa, trzy. To nam wystarczy, bo sinus jest dodatni tylko tutaj. Czyli tak, tu mamy jedynkę, jedną drugą mamy tutaj. I jedną drugą mamy tutaj. I ten sinus to wygląda sobie jakoś tak. O, i tam sobie leci dalej, ale no jakby tylko no, dodatnia wartość nas interesuje, czyli jedna druga będzie tu, kratka to jest pi szóstych, czyli tu jest pi szóstych, a tu jest pi odjąć pi szóstych, czyli pięć szóstych pi. Dobra. Tak, jakby tam ktoś nie umiał szybko, to macie przy okazji. No to tak, minus dwa x jest równe pi szóstych, tylko oczywiście co? Plus dwa k pi. Zapiszmy gdzieś tu, że k należy do całkowitych, żeby się tam nikt nie przyczepił przypadkiem. No to dzielimy to na minus dwa, no to x będzie minus pi dwunastych, <laughs> nie trzecich przypadkiem, minus pi dwunastych minus k pi. To jest nasz x jeden. No i również minus dwa x będzie równe, jakby tak, może ja tu kolorami to zrobię. To jest to pi szóstych, tak, tamto, a pięć, aha, A to jest nasze pięć szóstych pi. O, czyli pięć, yy, pięć pi szóstych. O. I też tam dodać dwa k pi oczywiście. Dobra. To jest już nasze pierwsze rozwiązanie jak coś. Dobra. E, no dobra, no to trzeba to podzielić przez minus dwa. No to co? No to tutaj będzie x równy minus pięć dwunastych pi minus k pi. No i chyba tyle, nie wiem. Chyba tyle w tym zadaniu. Dobrze, niedobrze? Chyba tak. Jakby było plus k pi, to by było git. Um, znaczy w sensie, no tak, bo k ma być liczbą całkowitą, tylko wtedy jest troszkę niezgodność zapisu, nie? W sensie, no bo no z plus dwa k, jak dwa k pi podzielić przez minus dwa, to będzie minus k pi. Jeżeli chcesz tu zrobić plus, no to możemy zrobić plus, ale trzeba zmienić, nie wiem, k jeden albo k dwa. To będzie inna już stała niż ta. Te stałe nie będą tą samą liczbą, nawet to będą liczby przeciwne do siebie, nie? No, nie wiem, czy tutaj, no jakby się tam egzaminator mocno przyczepił, to, to, to nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. No ja bym nie zabrał punktu, bo to trzy punkty za to całe zadanie, nie? Za rozwiązanie innym sposobem i innym wynikiem, no to nie do końca dobre rozwiązanie chyba. Znaczy nie, znaczy wyniki mogą być podobne, bo to się może przesunąć o, o ile? O pi wszystko, nie? W którąś stronę, na plus na przykład. Tak, tu wam mogło wyjść na przykład jedenaście dwunastych pi plus k pi albo minus k pi. Albo mogło wam wyjść tutaj siedem dwunastych pi też na plusie, jakbyście tu coś innego pokombinowali. No ja bym to tak zrobił.